Hej, witam Was! Dzisiaj otworzymy sobie blisterek z uefa Euro. Kosztował on 25 zł. Znajduje się w nim 6 saszetek i dwie karty z limitowanej edycji. Ja liczę na ciekawe karteczki.
Ale tajemnica.
Jej! Ronaldo! Ho, ho. Super! I już trochę słabsza limitka, ale też ładna. Antoine Griezmann. Dobra. Ładnie widać? Widać. Dobra. Jedziemy z pierwszą saszeteczką. Te saszetki są ładnie złote.
Oczywiście blisterek jest ze smyka.
Tak. Saszetki są ładnie pozłacane. Tu się chyba nic nie zmienia.
Nic nie zmienia, dawaj, dawaj.
Dobra.
Standardowa saszetka.
Okej. Dobra. Jedzie. Jeszcze lepiej tego Ronaldo pokażę. Kasami. Grosicki. Almer. Goalstopper. Modric. Bjarnson. I powtórka Passion and Pride. Dobra. Idziemy dalej. Tym razem saszeteczka z Ronaldo. Ta się ładnie wyciągnęła, więc tu będą karty dobre. Widzicie? Ładne otwieranie saszetki się popłaca, bo mamy lewego. Może nawet dość częsta karta, ale ładna. I do tego znaczek Irlandii. Dobra. Tutaj mamy Dynamotorię i Korluka. I tu mamy Bankston. Dany.
Inan, Valbuena, Chiellini i Puchar. Kolejny niestety puchar. Kolejna powtóreczka. One się często trafiają. I dobra, te trzy saszetki otworzy tata.
Jedź, jedź, jedź. No to nieźle. Ci dorównać młody teraz, to będzie ciężko. Rumunia, bazówka, Mączyński, bazówka, One the Watch, Alaba, fajna karteczka.
Powtóreczka.
Co 8 się trafia. Prochaska, McGinn i odwrócona karta, Key player.
Key player.
Tak, szału nie było w tej saszetce. Na razie młody wygrywa, bo trafił puchar i dwie limitki trafił.
Ale nie, no to się nie liczy. Dwie limitki to mogłoby tylko
Krawec, Walters, Lewandowski. O, a co to ma znaczyć? Dwie takie same karty. Eleven, Portugalia, Dynamo, Lichtsteiner,
Liechtensteiner.
Klein i tyle. I ostatnia saszetka.
Ronaldo. Z Ronaldo może trafi się jakiś Ronaldo.
Saszetka nie może być sprzedawana jako osobisty coś tam, coś tam. Także piszcie pod filmikiem, jakie wy żeście trafili limitki w blistrach ze smyku. Albania, Szwajcaria kasami, to jakiś herb. Goalstopper Hennessey z Walii.
Jak Hennessy Venom.
Teammate Priskin, Kovacic i herb nie.
Making History. Powtóreczka.
Making History, powtóreczka. A zapraszamy do kolejnych filmików. Myśmy kupili blisterka, żeby zobaczyć, co w nim jest, co daje. No, oprócz pucharu i limitek zaszału wielkiego nie było.
I się opłacało. Jeszcze logo jedno tam. No. To by było na tyle. Do zobaczenia, do kolejnych odcinków. Narka, pa i bye bye. Hej!
Cześć.